Tak. Możesz se wejść.
No ja chyba wejdę sobie tak w ramach rozrywki.
Ja to chyba kupę zrobię.
W każdym bądź razie tutaj tak, hot dogi są, zapiekanki, pizza siedem złotych, to takie wiesz, z takiego wiesz, zamrażarki, ale na przykład hot dog można zjeść za cztery złote.
Zamrażarki. Można, można, można.
Coś ciepłego.
Można, zjedzcie sobie, ja to dziękuję.
Takie, takie ceny, wiadomo, że ty to nie będziesz jadł. Dla ciebie ryż kupiłam.
Jaki ryż?
Ugotuję ci wieczorkiem.
No, wieczór.
O, jadą. Jedzie Piotrek pierwszy niebieski, widzisz?
Widzę, zrobił zakos zrobił.
Ale ta góra jest naprawdę stroma. A gdzie Michał?
Ładny.
Michał na końcu.
Michał będzie schodził zaraz, bo na pewno coś mu się...
Ale Piotrek szybko jedzie, Boże, zaraz się wywali.
No bo on tutaj stracił impet. <laughs> O, super! Jeszcze tego, dobrze, naprzeciw stoku. I Agnieszka też przeciw stok. Hop.
Dobra, to ja idę pilnować na mnie kolejkę.
Stoczek jest fajny. Jestem.